Siemano, witam się wami, z wami w wtorek. Jest wtorek, ja się już wczoraj do was nic nie odzywałam, bo w zasadzie, tak jak mówiłam, wróciłam o dziewiętnastej do domu, znaczy nie wiem, czy mówiłam, ale nieważne. I tylko odebrałam kalendarz adwentowy od mojej koleżanki, od mojej siostry i teraz wam je pokażę, bo jestem pod wrażeniem, jak one je zrobiły i w ogóle nie mogę się już doczekać grudnia, jak otworzę ten, a, to pierwsze okienko, więc już wam pokazuję. Tutaj sobie ułożyłam ten kalendarz od mojej przyjaciółki i on jest, tutaj są podpisane numerki, ja sobie ułożyłam. To jest dwudziesty czwarty i tu jest mojej siostry dwudziesty czwarty. I tutaj właśnie nie wiem, czy wam mówiłam, że dwudziesty czwarty jest po prostu droższym prezentem, bo jest za pięćdziesiąt złotych, a tutaj są takie, powiedzmy, tańsze rzeczy. I to sobie damy pod choinkę, jak ubier-, ubiorę ją, żeby było tak ładnie. I teraz pokażę wam kalendarz mojej siostry. I tutaj mamy jedynkę, tutaj mamy dwójkę i w ogóle ten kalendarz jest ogólnie większy. Tak jak mówiłam, nie mogę się już doczekać, jak będę go otwierać, bo naprawdę widzę, że dziewczyny się naprawdę postarały. Więc jestem taka mega podekscytowana. I co? Teraz zbieram się do szkoły, potem idę z koleżanką do kawiarni, restauracji, jadę na konie i w sumie tak się będzie kończył dzisiejszy dzień. Także no. Hejka, ja się do was ogólnie nie odzywałam wczoraj, bo w sumie wczoraj ja się tylko uczyłam. A dzisiaj mam taki trochę luźniejszy dzień i zaczęłam ozdabiać już swój pokój. W sensie już zrobiłam sobie z łóżkiem, mogę wam pokazać w sumie. E, zmieniłam pościel, o to mi chodzi. Dałam troszeczkę już ozdób, a jutro ogólnie jest dzień, na którego czekam po prostu już od miesiąca, bo jadę z mamą, z babcią i z moją siostrą do Monarki do Krakowa pokupować właśnie jakieś e, ozdoby świąteczne ogólnie do całego domu, e, prezenty i właśnie ja co roku jeżdżę na takie zakupy, powiedzmy, typowo świąteczne. Więc jutro jest strasznie taki faj-, w sensie strasznie wyczekany dzień, o tak to powiem. I w Krakowie otworzyli Primarka, w sensie nie wiem, czy ktoś słyszał, czy nie. Ja na ten sklep się strasznie nakręciłam i myślę, że znajdę tam naprawdę fajne ozdoby. Mam nadzieję, że nie będzie ludzi, bo mój wujek jak tam był, to powiedział, że jest tyle ludzi, że stał godzinę w kolejce, żeby wejść, e, potem jeszcze w kolejce i po prostu się mu to naprawdę nie opłacało, więc mam nadzieję, że już trochę tego tłumu zejdzie. Ja też będę rano, więc może będzie lepiej. I tak jak mówiłam, ja właśnie zaczęłam już ozdabiać ten pokój, ale chcę wam pokazać taki efekt końcowy, jak już go całego ubiorę i na pewno pokażę wam jutro, co kupiłam, bo myślę, że mogą być to spoko rzeczy. No gorzej jak ja się nakręcę, a potem się rozczaruję, bo nie będzie <laughs> nic, ale Nieważne. Właśnie, jeszcze tak kontynuując, to właśnie ozdobiłam teraz ten pokój tymi starszymi, jakkolwiek to zabrzmi, ozdobami, po prostu z tamtego roku, co miałam. Choinki jeszcze nie ubierałam, choinkę ubiorę jakoś, mam na, może jutro, ale na piątek mam dużo nauki, więc może się nie udać, więc może to będzie piątek. I też e, pokażę Wam właśnie teraz to łóżko, tak jak mówiłam. Tylko jest to pościel, która jeszcze nie jest taka stricte świąteczna, bo czekam jednak tak na piętnastego grudnia i wtedy sobie zmienię mm, tą pościel na taką stricte, stricte już e, wigilijną, świąteczną. I też jadę dzisiaj właśnie na paznokcie i robię sobie jakieś mikołajkowe na Mikołaja, więc też Wam pokażę wieczorem. I tak właśnie prezentuje się moje łóżko. Jestem z niego zadowolona. Tylko tutaj jeszcze chcę sobie coś dokupić, bo jest tak, nie wiem jak to nazwać. Tu jest po prostu tak pusto. O. I jakieś Mikołajki, coś. Może, mam nadzieję, że coś znajdę. Także, no, widzimy się wieczorem. Słuchajcie, jest teraz godzina dwudziesta pierwsza, a ja nie byłam dzisiaj na paznokciach, bo co? Bo pani tam nie da rady przyjść, mam przełożone na inny termin. Więc niestety, niestety nie mam paznokci. I czekam na top model, bo dzisiaj wyjątkowo idzie o dwudziestej drugiej, bo jest mecz. Yy, I co? I do jutra. Witam się z wami we wtorek. Nie we wtorek, co ja gadam, jest dzisiaj czwartek. Dobra, nieważne, w czwartek. I słuchajcie, dzisiaj po prostu jedziemy do tego Krakowa, już naprawdę się doczekać nie mogę, pomalowałam się, ubrałam się. I dzisiaj mamy właśnie pierwszego grudnia i to oznacza, że otwieramy kalendarze adwentowe legalnie już. Więc naprawdę, <laughs> naprawdę nie mogę się doczekać. Więc biorę kalendarze, otwieramy je i zobaczycie, co się kryje pod jedynką. Przyniosłam jeszcze kalendarze adwentowe i otwieramy Douglasa pierwsze. Jakby powiem wam, że ja w ogóle teraz pierwszy raz ten kalendarz adwentowy otworzyłam, bo on tak to siedział u mnie w pokoju. O wow, mamy... Boże, wyciągnę to i się odezwę. Pod numerem jeden mamy taką o, szminkę i powiem wam, że ja ją chyba użyję dzisiaj. Ja nigdy nie miałam czerwonych ust, ale to jest właśnie może dobry moment, żebym w końcu zaczęła sobie robić. Będę wyglądać taka starsza pani, ale nieważne, słuchajcie, nieważne. I teraz tak, tu mamy, o Boże, tu mamy okienko od mojej przyjaciółki Julki. Też otworzymy, zobaczymy. Jezus, naprawdę już tyle czekałam na ten grudzień, żeby pootwierać. O, już widzę, tutaj mamy. I mamy takie kolczyki świąteczne. Ja sobie chyba też dzisiaj jakiś założę, bo mam dzisiaj tak christmasowy, więc dziękuję bardzo, Julka, jak to oglądasz.
I jeszcze został kalendarz od mojej siostry, który... W sumie ona się wygadała, co tutaj jest. O, no właśnie, <laughs> jest to kalendarz adwentowy z czekoladkami, więc y, codziennie będę miała na osłodzenie dnia. Mm, no po prostu zaczynać słodko dzień, o tak to powiem. I co? I też chciałam podziękować, jak to oglądasz. Y, I widzimy się zaraz. Hejo, ja się witam z wami po całym <laughs> dniu, dosłownie po całym dniu. Miało zejść nam trochę krócej, a zeszło <laughs> trochę dłużej. Byliśmy w sumie w dwóch galeriach, w sklepie jeździeckim i w jakimś tam sklepie z coś typu Castorama, ale to nie jest Castorama. I powiem wam, że się trochę zawiodłam. Zawiodłam się na Primarku. W sensie myślałam, że będzie trochę lepiej, myślałam, że będzie więcej rzeczy świątecznych, a tak naprawdę było tyle ludzi i było tak tam zimno. Ja nie miałam kurtki, więc byłam, w sensie weszłam do sklepu, popatrzyłam szybko i zamarzałam, wyszłam ze sklepu i poszłam w ogóle po kurtkę, bo było strasznie zimno w tej galerii. I co? I w zasadzie nie kupiłam dużo rzeczy. Miałam w planach zrobić takie zakupy świąteczne, kurde, żeby ozdobić cały pokój, żeby zrobić taki wow, ale nie było nic. Już w ogóle się rzeczy świąteczne <laughs> pokończyły, a jest pierwszego grudnia. No ale dobra, trudno. Ojej, kupiłam, kupiłam trochę przynajmniej prezentów, trochę to mnie uspokaja, ale wam nie pokażę tych prezentów, no bo wiadomo, mogą, może ktoś oglądać. A dla siebie pokażę, co kupiłam. Kupiłam sobie miseczkę rano na śniadanka taką, bo ja bardzo, znaczy w sensie tam teraz fazę na ciepłe śniadania, więc jakieś owsianki, takie rzeczy cały czas latują. Ale jest naprawdę piękny. I w Homli kupiłam a, taki talerzyk. On mi się już strasznie długo podobał, tylko go nie kupowałam, bo go do zmywarki nie można wkładać, ale stwierdziłam, dobra, jest to jeden miesiąc, będę się poświęcę się i po każdym posiłku będę go myła. Także ten. I jeszcze kupiłam, czekajcie, dywan, <laughs> dosłownie dywan, bo mój już jest strasznie stary i chcę sobie wymienić, także tak. Ej, słuchajcie, bo ja jeszcze się do was odzywam, bo Jezus, jaka jestem rozmazana, myłam się i po prostu, dobrze, nieważne. I w każdym razie jeszcze kupiłam trochę rzeczy, bo jeszcze kupiłam rzeczy w jeździeckim sklepie i też sobie książkę kupiłam.
Trochę, tak jak mówię, trochę miałam nadzieję, że kupię dużo rzeczy takich ozdob, tego wszystkiego, no ale już po prostu nie ma. Także ogólnie podsumowując dzisiejsze zakupy, czy się udały? Było super, ale czy kupiłam to, co chciałam? Nie kupiłam. E, także trochę słabo. I teraz y, zabieram się do nauki, bo mam po prostu jutro poprawę z biologii, bo nie pisałam sprawdzianu, kartkówkę z angielskiego, z historii. Także możecie mi życzyć powodzenia, bo długa noc przede mną. I jutro widzimy się na ozdabianiu choinki ogólnie, tak kończąc cały mój pokój świąteczny, więc bye! Hejo, mamy dzisiaj trzeciego grudnia. Wczoraj widzieliście, jak ozdobiłam pokój, jak ozdobiłam choinkę. I powiem Wam, że mi się podoba. Myślę, że jeszcze parę y, tutaj rzeczy dojdzie oczywiście, no bo wiadomo, to dopiero początek tak naprawdę. I chciałam powiedzieć, że filmy będą pojawiać się co niedzielę. I to będą filmy właśnie takie przygotowywania do świąt, coś robienia takiego świątecznego. I na razie tak to będzie wyglądać w grudniu. Przynajmniej taki jest plan. I może pokażę Wam y, kalendarze, co dostałam w kalendarzach adwentowych dzisiaj i wczoraj, bo wczoraj nie pokazałam niestety, bo się do Was w ogóle nic nie odezwałam. A więc tak, dzisiaj trzeciego grudnia dostałam taki na, tutaj się wkłada świeczkę, więc sobie od razu postawię na biurko, o. Y, tutaj dostałam skarpetki i lakier taki czerwony. Zrobię sobie paznokcie, bo tak jak widzieliście, że nie byłam w tym tygodniu. A tutaj mamy prezenty właśnie z wczorajszego dnia. To są takie bibułki z Douglasa, nie mam pojęcia, do czego one są. Tutaj kubek od mojej siostry i bombka od mojej koleżanki. I tym oto pokazaniem okienek właśnie chciałam zakończyć tego vloga. I ja powiedziałam, że vlogi będą się pojawiać właśnie co niedzielę. Ale sobie teraz tak myślę, że może będą jakieś bonusowe filmy w ciągu tygodnia. Ale ja nie obiecuję, jak to wyjdzie, naprawdę, bo ciężko mi jest cokolwiek powiedzieć. Więc dziękuję za oglądanie. Bardzo dziękuję. Jestem wdzięczna, jak zostawić, będę wdzięczna, jak zostawicie coś po sobie. Jakiś komentarz, subskrypcję, lajka, wiadomo. Możecie wbijać na Instagrama i żegnam się z wami. Bye!